I wracamy, stała się rzecz niesłychana. E, ten pattern, o którym mówiłem, został mega, mega, mega wydłużony, powiększony, oparty na patternie wcześniejszym, czyli tak to będzie wyglądało, czyli to znacznie dłużej będzie trwało. E, stąd będą budować powolne wyjście w górę, ponad tutaj jakieś szczyty, no przynajmniej tak, i zejście powolne i dopiero łaskawie, dopiero łaskawie wyjście. No tego się nie spodziewałem szczerze. E, no przynajmniej tak nie było wcześniejszej fali. W wcześniejszej fali te patterny były malutkie, szybkie, zwinne. Jeden pattern, drugi pattern, a... i, i wyjście, tak? No ta fala przybrała takie rozmiary. To równie dobrze można z M trzydzieści patrzeć. No, równie dobrze można z M trzydzieści patrzeć. Czyli to się wszystko rozrosło. Ja cały czas tutaj dokładałem. No i powolne budowanie. No tego nie można było przewidzieć na żywo. Niestety chciałbyś, chociaż chciałbyś, to nie przewidzisz i dopiero wyjście mocne. Tak teraz aktualnie wygląda na G C to samo dokładałem. I tu będzie, tu już jest jakiś pattern. Taki, wyjście z niego, kolejny pattern. No poszerzyli to. Mhm. To mega powiększają, więc będzie mega wybicie. No życie, no dlatego tak jak mówię, nie, nie, nie bawię się już w skalpowanie, łapanie jakichś falek, wybijanie B M, mordęgi, tu bym musiał pewnie, nie wiem, trzeci, czwarty raz bym dzisiaj wchodził, a tak, znaczy wchodził i wychodził i na nowo wchodził. A tak sobie buduję drabinę, no będę miał taką drabinkę, w sumie można to je połączyć, czy już mam drabinę na sto pips ponad, no z H cztery, z H cztery to tak będzie wyglądać, no jak to będą szli, to tak będzie po prostu takie coś, takie pasma. Pasma, jeszcze trzeci pasek, będzie trzy paski Adidasa. No ciekawe. Pattern oparty na patternie. Mały pattern, powiększona skala, oparty, czyli fala Elliotta. jeden, jeden, dwa, trzy, czwórka opiera się o jedynkę i wyjście na pięć. Voila!